Są trzy rzeczy, o które musisz szczególnie zawalczyć, jeśli jesteś tatą. Jakie to rzeczy? O tym w dzisiejszym odcinku. Cześć, nazywam się Mikołaj Foks i pracuję z mężczyznami, którzy chcą być profesjonalni, nie tylko w pracy zawodowej, ale też w tym swoim fachu ojcowskim. I dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o trzech rzeczach, o które potrzebujesz zadbać, zawalczyć, jeśli jesteś tatą. Zawalczyć dlatego, że są w naszym życiu właściwie dwa rodzaje rzeczy. Jeden to taki, które po prostu dzieją się same z siebie. Trochę tak jak wiosna, lato, jesień, zima i po drodze jakieś święta, co byśmy nie kombinowali, to Boże Narodzenie w którymś momencie po prostu przyjdzie i tak trzeba będzie ogarnąć prezenty. Te urodziny przyjdą dziecięce i lepiej lub gorzej ogarniemy. To się po prostu wydarzy. Tak samo jest z pracą. Praca się po prostu wydarza, bo ona jest jakby tak ważnym elementem naszego życia. Potrzebujemy jej, żeby, żeby zarabiać, żeby, żeby mieć pieniądze na utrzymanie i tak dalej, i tak dalej, że tak czy inaczej o nią zadbamy trochę z rozpędu. Ale są takie rzeczy, które są niezwykle ważne i są trzy takie rzeczy, o które trzeba trochę zawalczyć, bo one jakby gdzieś to jest taki nurt trochę boczny, niby mało istotny, ale tak naprawdę niezwykle ważny, o którym bardzo łatwo jest zapomnieć. No właśnie, jak zapomnimy, to nam się różne rzeczy rozwalają. Jakie to są trzy rzeczy? Pierwsza rzecz to jest indywidualna relacja z dzieckiem. Coś, co łatwo o tym zapomnieć, no bo przecież jako rodzina jesteśmy, jako rodzina funkcjonujemy, razem się bawimy, razem spędzamy czas, no przecież chwilę mieliśmy, żeby porozmawiać, ale tak naprawdę to, co buduje bardzo głęboko relację twoją i dziecka, waszą wspólną, to są chwile takie tylko we dwoje. Tylko we dwoje. Jakiś długi spacer albo regularne spacery, wypad na dwa dni. Nie raz w życiu, ale no nie wiem, niech to będzie choćby raz na parę lat jakiś taki, tylko my we dwoje gdzieś jedziemy. E, Jakieś wspólne wyjście na kawę, na kawę to już później, na kakao, <laughs> na gorącą czekoladę, na ciastko, na lody. Różne sytuacje, w których masz okazję pobyć jeden na jeden. To jest pierwsza rzecz, o której bardzo łatwo zapomnieć, niby bez tego przeżyjemy, ale, ale to coś daje coś głębiej. <laughs> Okej, jeśli tego nie ma, no to później się okazuje, że dziecko to jest obcy człowiek, z którym się nie znamy. Drugą taką ważną rzeczą to jest też relacja, to jest relacja z twoją drugą połową. W tym natłoku różnych spraw, kiedy dziecko gorączkuje, jest chore, trzeba coś załatwić, zawieźć, bardzo łatwo jest zepchnąć na dalszy plan relację, jaka jest między mężczyzną i kobietą, między parą, między rodzicami i powiedzieć sobie, to kiedyś to nadrobimy. Tylko że to kiedyś odkładane ciągle może nigdy nie nadejść. I o to znowu trzeba zawalczyć, zaplanować sobie, że, że się to zrobi, że, że się gdzieś razem pójdzie, że się jakiś ten czas spędzi, że się coś dla siebie wspólnie zrobi.
I zawalczyć o to, żeby to się wydarzyło, bo to nie przyjdzie siłą rozpędu. Siła rozpędu będzie taka, żeby te wasze wspólne plany zmieść. A jeśli związek się rozpada, to zawsze rodzina bardzo na tym cierpi. Bardzo. I ty na tym cierpisz, i twoja druga połowa na tym cierpi, i najbardziej cierpi, i najbardziej nieza-, w niezawiniony sposób cierpi na tym dziecko. No dobrze, to, to jest ta druga rzecz i o tym można byłoby dużo mówić. Jest jeszcze trzecia rzecz i ona jest, kto wie, może nawet fundamentem tej pierwszej, tej drugiej i w ogóle wszystkiego, co się dzieje w życiu, też z rozpędu. Ta trzecia rzecz, o którą trzeba zawalczyć, jeśli jesteś tatą, to jesteś ty sam. To jesteś ty sam, czyli, czyli to wszystko, co się dzieje w twojej głowie i w twoim ciele. To, że nie zamienisz się w próchno, bo dbasz o siebie, dbasz o swoją kondycję, nie wiem, może coś ćwiczysz, może regularnie jeździsz do pracy na rowerze, nie wiem, coś robisz, że twoje ciało funkcjonuje dobrze. To jest to, co nalewasz, jakie paliwo nalewasz do środka, prawda? Czym się żywisz, czy jedziesz cały czas na jakimś szybkim, tanim jedzeniu, czy, czy jesz normalne posiłki. To są te wszystkie kwestie fizyczne, czy odpoczywasz, czy się wysypiasz. I dalej to się bardzo mocno wiąże z psychiką, ale psychika to jest też trochę osobny element, ale powiązany, prawda? Czy masz jakąś przestrzeń swojego pff, po prostu odparowania, czy, czy masz przestrzeń na relacje z innymi ludźmi, nie wiem, z kolegami, z, właśnie z żoną, z dzieckiem, czy masz przestrzeń, żeby poczytać książkę, odpocząć, zrobić coś dla siebie. Być też dobrym dla siebie, nie tylko dla, dla rodziny. Bo tak naprawdę budując siebie, będąc dobrym dla siebie, dbając o swoje ciało, o swoją psychikę, dbasz o rodzinę, bo jak jesteś takim wrakiem bez paliwa, który po prostu chwila tylko i puf, już eksploduje, to to nie buduje rodziny. Oczywiście jest bardzo trudna sprawa, jak znaleźć ten taki, prawda, balans między tym, co jest, co jest właśnie na rzecz rodziny, a co jest już takim odjechaniem, że zajmuję się wyłącznie sobą i <laughs> jestem dobry tylko dla siebie. To jest trudna sprawa, żeby znaleźć ten balans, ale zazwyczaj to jest tak, że my gdzieś przeginamy albo w jedną, albo w drugą stronę, albo totalnie odjeżdżamy od rodziny, albo totalnie odjeżdżamy od siebie. I świadomość tego, że ten balans jest potrzebny, to jest pierwszy punkt do tego, żeby tą równowagę znajdować. A zatem są trzy rzeczy, o które potrzebujesz walczyć, jeśli jesteś tatą. To jest relacja z dzieckiem, z dziećmi, indywidualna z każdym dzieckiem, z twoją drugą połową i z samym sobą, ogarnięcie samego siebie. Te trzy rzeczy, no i właśnie, o nie zadbaj. A jeśli zaciekawił Cię ten temat, to po pierwsze możesz dać łapkę w górę, po drugie możesz wcisnąć subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy żadnego filmu nie przegapisz, a po trzecie możesz polecić komuś ten film, e, może właśnie komuś bliskiemu. E, możesz też zobaczyć inne filmy. Są tutaj, się wyświetlają i są na dole. Polecam i pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.